Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku omówimy temat alergii i nietolerancji pokarmowych, więc jeżeli masz problem z jedzeniem niektórych rzeczy, może z jedzeniem wielu rzeczy, masz problem z oddychaniem w niektórych miejscach, na przykład z wdychaniem sierści, kurzu, innych tego typu spraw. Jeżeli nie możesz jeść na przykład wołowiny, jeżeli nie masz problem z nabiałem czy z jajami, to gwarantuję Ci, że po wysłuchaniu tego odcinka poznasz przyczynę swoich problemów i będziesz wiedział, jak je rozwiązać. Także zapraszam do oglądania. Przede wszystkim musimy zrozumieć, że aby rozwiązać jakiś problem, musimy dotrzeć do przyczyny. Teraz jeżeli masz problemy z alergiami, nietolerancjami i idziesz do lekarza, lekarz daje Ci tabletki i okej, one może działają, ale one nie rozwiązują przyczyny Twojego problemu. One tylko maskują symptomy. I musisz brać takie leki i się nimi truć bez sensu, a problem dalej występuje, przestajesz brać leki i znowu alergia wraca. Także poznajmy teraz przyczynę tychże problemów. A więc najpierw zajmijmy się alergiami. Alergie mogą być na jedzenie, mogą być na coś, co lata w powietrzu, na przykład pyłki, jakąś sierść kota, psa, na różne zanieczyszczenia, jakieś pleśnie, grzyby i tak dalej. I teraz, co jest przyczyną tych alergii? Bo o to nam chodzi. Nie chodzi nam o to jakby o naprawę symptomów. Chodzi nam o dokopanie się do przyczyny tych problemów. I teraz przyczyną tych problemów musimy zrozumieć ten mechanizm. Nasze komórki są odwodnione, ponieważ wszyscy jesteśmy bardzo toksyczni, ponieważ wszyscy żyjemy w toksycznym świecie. I teraz nasza komórka, ona jest odwodniona i toksyczna. I teraz, jeżeli nasz organizm jest odwodniony i dostanie się tam taki, nazwijmy to alergen, na przykład w postaci białka, jakiegoś pyłku, pyłek, powiedzmy, że wdychamy. Ja miałem często taki problem na przykład w maju, kiedy wszystko kwitło, przełom gdzieś kwietnia, maja. Kwitły te wszystkie rośliny, w powietrzu latały jakieś pyłki które są białkami roślinnymi. I teraz takie białko roślinne dostaje się do naszego organizmu. Jeżeli nasza komórka jest odwodniona, a przypominam, że dlaczego komórka jest odwodniona? Dlatego, że my cały czas się zatruwamy i nie przeprowadzamy detoksu w naszym organizmie. Więc teraz taka komórka, do detoksu oczywiście potrzebujemy plazmy, czyli wody z solą morską, z wody z minerałami. I teraz jeżeli nie ma tego przepływu, tego flow, jeżeli komórka nie jest w stanie się oczyszczać, ona jest toksyczna, jeżeli w naszym organizmie nie ma tej cyrkulacji, jest zbyt mało plazmy do oczyszczania, to teraz takie białko roślinne, no w tym przypadku mówimy o pyłkach, więc roślinne, jeżeli ono dostanie się do komórki, ono będzie tą komórkę drażnić, ponieważ nie ma przepływu, tak jakbyście na przykład szorowali coś papierem ściernym i różnica pomiędzy robieniem tego na mokro, a na sucho, tak? I teraz jeżeli to szoruje nasze komórki, to zostają one podrażnione i pojawia się reakcja w organizmie. Pojawia się to cała reakcja, to wszystko, robimy się czerwoni, mamy jakiś katar, jakąś wysypkę, głównie skórne problemy, może jakieś problemy z oddychaniem. To wszystko jest próba wyrzutu tego białka, które się tutaj dostało, ale ponieważ nie mamy plazmy w organizmie, to jest to bardzo trudne do wyrzucenia i powstaje ta reakcja, to jest detoks, tylko że nie może on zostać przeprowadzony, bo nie ma plazmy. No i to jest tym właśnie problemem, który my mamy. Więc poznaliśmy teraz przyczynę alergii. <laughs> Teraz rozwiązanie, jakie będzie? Po prostu nawodnienie organizmu. Czyli dostarczamy do organizmu plazmę, nasze komórki mogą się otworzyć, przeczyścić, wypłukać. W naszym organizmie jest cyrkulacja, umożliwiony detoks, wszystko płynie. Jeżeli coś dostanie się niepożądanego do naszego organizmu, to ma to możliwość płynięcia. To jest jak rura, jak rzeka. Jeżeli w rurze będzie gęste, to rura się zapcha. To rura się zapcha. Co my potrzebujemy? My potrzebujemy rozrzedzić to. Więcej plazmy.
Czyli jak poradzić sobie z wszelkimi alergiami? To będą wszystkie alergie, nawet to będzie alergia na jad pszczoły. Jeżeli masz taki problem, że boisz się, że jeśli pszczoła cię ugryzie, to się udusisz, bo wystąpi wstrząs anafilaktyczny, to pierwsze, co powinieneś zrobić, to zacząć nawadniać swój organizm plazmą, a także zacząć stosować właściwą dietę, czyli surową dietę odzwierzęcą, która umożliwi przeprowadzenie detoksu. Przestajesz się truć, przestajesz dostarczać do organizmu toksyczne substancje. Komórki mogą się wtedy otworzyć i oczyścić. I to jest rozwiązanie problemu z alergiami. Także nieważne, jaką masz alergię, jeżeli zaczniesz nawadniać swoje komórki, to gwarantuję Ci, że po niedługim czasie, może to być 2 miesiące, 3, może maks pół roku, Twoje objawy alergii znacznie zmaleją, jeżeli nie przejdą Ci całkowicie. Więc co zrobić? Protokół plazmowy. I teraz jeśli chodzi o nietolerancje pokarmowe, przyczyna jest w zasadzie taka sama jak przy alergiach. Przyczyną jest głównie toksyczność naszego organizmu. Weźmy przykład kleszcza. Jeżeli, wiecie, te kleszcze są generalnie zmodyfikowane genetycznie. I te kleszcze, tak przez ludzi normalnie. I teraz taki kleszcz ma w sobie częstotliwości, które są zbliżone na przykład do częstotliwości wołowiny, bo dużo ludzi ma na przykład problem po ugryzieniu kleszcza z jedzeniem wołowiny. I teraz taki kleszcz nas gryzie, wprowadza do naszego organizmu częstotliwości zbliżone do częstotliwości wołowiny, ale one są toksyczne. I teraz nasz organizm próbuje to wyrzucić. I teraz jeśli my zjadamy wołowinę, to dostarczamy częstotliwości wołowiny zbliżone do tamtych i nasz organizm próbuje wyrzucić całą wołowinę, którą zjedliśmy, i pojawiają się bardzo nieprzyjemne symptomy. Można nawet umrzeć. Także jest to dosyć spory problem. Ludzie boją się iść do lasu, boją się wychodzić, żeby tylko ten kleszcz ich nie ugryzł. No słuchajcie, mnie na przykład w życiu to ugryzło, nie wiem, ale grubo ponad 50 kleszczy.
No i nic jakiegoś wielkiego mi się z tego tytułu nie stało. Teraz ludzie się boją także tych zapalenia opon mózgowych, jakiejś boreliozy i tak dalej. Tylko musimy wiedzieć, że wszystko to, wszystkie te symptomy, te objawy, wszystko to jest związane z toksycznością naszego organizmu. I nawet jeżeli kleszcz wprowadzi do nas właśnie jakieś toksyczne częstotliwości, no to wtedy co my musimy zrobić? Po prostu oczyszczać się. Wszędzie rozwiązanie będzie takie samo. Musimy się oczyszczać. Plazma, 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 protokół plazmowy. Jeżeli po ugryzieniu kleszcza masz problemy, masz boreliozę, czy coś innego, czy jakąś nietolerancję, to również gwarantuję Ci, że na protokole plazmowym Twoje problemy znikną. Może to potrwać dłuższy czas. Mój przyjaciel spożył wołowinę gdzieś w restauracji i po tej wołowinie dostał strasznych objawów właśnie wyrzutu tej wołowiny. Po prostu no, myślał, że umrze, zaczął wymiotować i od tego momentu nie mógł jeść w ogóle wołowiny. I co? Rozwiązanie? Protokół plazmowy. Zaczął pić plazmę, zaczął się oczyszczać, jadł właściwą dietę i bodajże zajęło mu 2 lata, aby móc wrócić z powrotem do wołowiny, ale wrócił. I teraz je bez problemu. Pomimo że jest już starszą osobą, nie ma problemu. Także jeśli chodzi o nietolerancję, i teraz druga przyczyna tych nietolerancji, to jest to, że my jemy niewłaściwe rzeczy. Większość ludzi, którzy mają nietolerancję, jedzą gotowane rzeczy. Na przykład gotowane mięso, na przykład mówią, że mają nietolerancję na jajka i mają problemy po jajkach. Tylko że jajka gotowane są mega ciężkostrawne. Zwłaszcza białka jajek są strasznie ciężkostrawne. Prawie niemożliwe do strawienia. Teraz jeżeli pijemy nabiał, który jest pasteryzowany, to my dostarczamy do naszego organizmu syf. Również częstotliwości, które są toksyczne. I teraz jeżeli po jakimś czasie, jeżeli nasze komórki stają się odwodnione znowu, nasz organizm brakuje plazmy, brakuje tego flow, tego przepływu, my się zawalamy tymi tematami, I później organizm chce to wyrzucić, ale nie ma jak, bo nie ma plazmy. I jest problem. I teraz jeżeli wy zjadacie coś, to pojawia się reakcja. I źle się czujecie, tak? Organizm próbuje to wyrzucić, ale nie ma jak. I teraz wielu ludzi, którzy przechodzą na surowe, twierdzi, że mają, wiecie, na przykład pili pasteryzowane mleko i teraz przechodzą na surowe i są dalej przekonania, że to im szkodzi. I może tak być, ale tylko w pierwszych etapach, przez pierwszy czas, kilka dni, może tygodni maksymalnie. Ale to jest proces oczyszczania. Na surowym proces oczyszczania zachodzi. I wyrzuca te wszystkie stare tematy, które mamy w sobie. I po niedługim czasie od jedzenia właściwej diety i od nawadniania się będziecie w stanie bez problemu jeść wszystkie surowe rzeczy. No chyba że faktycznie macie jakieś takie tematy, jak mówiłem o tym kleszczu, to może to potrwać dłużej. Ale z nabiałem nie powinniście mieć żadnego problemu. Zwłaszcza już po jakimś czasie na protokole. Z jajami. Mam problem z jajami, nie mogę jeść jajek. Tylko czy ty jesz jajka, czy ty jesz gotowane jajka? To jest pytanie. Bo to są dwie całkowicie różne rzeczy. I czy ty się oczyszczasz? To też jest pytanie, bo jajka mogą mieć w sobie toksyczne częstotliwości, toksyczne rzeczy, no bo jajka, wiecie, jak są karmione te kury teraz, nie? Czuć w tych jajkach. Czuć to wszystko w tych jajkach. Teraz my dostarczamy nowe rzeczy, nie odtruwamy się, no i tylko problem się nasila, no i będzie się nasilał. Rozwiązanie jest jedno. Musimy pić plazmę, oczyszczać się, wywoływać tą biegunkę raz dziennie, aby nasza krew się oczyściła z tego wszystkiego. I zobaczycie, że po jakimś czasie wszystko zacznie Wam przechodzić, będziecie mogli się cieszyć innym jedzeniem, będziecie mogli chodzić do miejsc, które kochacie, będziecie mogli mieć zwierzątka, które kochacie, ale nie mogliście ich mieć, bo macie uczulenie. Masz uczulenie, chcesz mieć psa czy kota? Zacznij pić plazmę, zacznij się oczyszczać. Weź swój organizm w swoje ręce i zadbaj w końcu o niego.
On ci będzie bardzo wdzięczny. To jest to, czego my potrzebujemy w dzisiejszych czasach. Jeszcze jedna przyczyna nietolerancji, bądź nawet problemów trawiennych, bo to jest podobna rzecz. Przekonania, nasze programy w głowie, które mamy. Jeżeli my się naczytamy znowu, że to jest szkodliwe, to, to, to i to i to, i później czytamy, słuchamy ludzi, że na przykład tutaj, że większość ludzi ma problemy z krowim mlekiem, ale już z kozim nie. I wtedy my bierzemy to krowie mleko z przekonaniem, że no może rzeczywiście wystąpią u mnie jakieś problemy. No i te problemy zaczynają występować, bo my zaczynamy w to wierzyć. A nasz umysł jest kreatorem. Manifestujemy, my jesteśmy bogami, pamiętajcie. I będąc przekonania długi czas, że takie coś się może wydarzyć, to się wydarzy, prędzej czy później. Więc to jest kolejny przykład, który musimy wziąć pod uwagę. Jeżeli mamy jakieś problemy, być może one występują na tle umysłowym. Zjadamy coś, o, i jest problem. No, tak może być. Ja też miałem takie problemy. Czasami jak wejdę w jakieś głupie myśli, to czasami nawet mi się to zdarza. Jeżeli długo myślę o czymś, że coś mi zaszkodzi, to tak będzie, nawet jeśli to będzie coś wspaniałego i zdrowego. Także również w tą stronę. Byłem z kolegą, który cały czas mówił, że o, to mu szkodzi. On tak jadł, że to jadł, na przykład jadł jajka, te jajka go rozpierdzieliły, później mówi, nie, te jajka to nie dla mnie. Później pił mleko, mówi, nie, to mleko też go rozpierdzieliło, tam 2 dni pił, było ok, później zaczęło go rozwalać, to przerzucił się z powrotem na mięso, mięso jadł znowu 2 dni i zaczęło go rozwalać i tak i potem wrócił do jajek, dobra, znowu 3 dni było ok, później tamto, później tamto, później jakieś ziemniaki, coś. I ja słuchając tego cały czas, bo akurat mieszkałem z kolegą, po prostu zacząłem się ładować tymi programami, tymi myślami. I doszło do tego, że sam nie mogłem jeść niczego. Wszystko, co zjadłem, sprawiało mi problem. I później co wystarczyło zrobić? Wywalić się na to, wyrąbane mieć. Mówię, dobra, mam wyrąbane, nie mogę już nic jeść, więc umrę. Więc muszę coś jeść, więc mam wyrąbane, po prostu jem i koniec. Albo mnie to zabije, albo wzmocni. No i jak zacząłem mieć to w dupie, <laughs> to nagle problem zaczął znikać. I mogłem jeść wszystko. Także pamiętajcie, tutaj też jest to.
Wchodzicie na te grupy z tymi dietami, pytacie, co jeść, jak jeść, jak ten. Tylko że wtedy ładujemy się tymi informacjami i trzeba na to uważać. Bo o, tutaj to powoduje ten, tutaj jakiś ten, tutaj nie można tego, tu tego, o, tutaj na przykład owoce są szkodliwe, tutaj podnoszą cukier, coś tam. I zobacz, co się dzieje w twojej głowie. Bez sensu. Spodziewaj się zarąbistego. Zawsze jak jesz, spodziewaj się. Jesz po to, żeby to ci uzdrawiało. Surowe jedzenie jest wspaniałe i nie ma możliwości, żeby ci coś zrobiło. Tak samo plazma. Wszystko, co występuje nieprzyjemnego w naszym organizmie po wypiciu plazmy bądź po zjedzeniu surowego jedzenia, to jest proces oczyszczania. To jest dobre. No chyba że faktycznie zjedliśmy coś naprawdę, tak jak ja raz zatrułem się krewetkami, no, bo były tam po prostu jaja much toksyczne. Ale to od razu odczujecie. <laughs> To od razu odczujecie, że faktycznie zatrułem się czymś. Ale to jest rzadkość. I naprawdę, jeżeli będziecie dobrej myśli, jeżeli będziecie wiedzieć, że robicie to dla zdrowia, że to jest dobre, będziecie wiedzieć, będziecie czuć, no to to będzie dla Was dobre. I teraz podsumowując już temat alergii, nietolerancji, tematy są zbliżone do siebie, po prostu jest to coś, co nasz organizm wyrzuca zawsze, te reakcje. I teraz jeżeli my stworzymy organizmowi możliwość do wyrzucenia, do oczyszczenia, do tego przepływu flow, czyli przyładujemy plazmę, wodę z solą morską, bądź wodę morską rozcieńczoną. Tak, wodę morską bez problemu można pić. To nasz organizm będzie miał możliwość do oczyszczania się i nasze komórki zaczną się oczyszczać, będziemy coraz bardziej nawodnieni, coraz czyści i nawet jeżeli później będziemy jeść jakieś rzeczy niezbyt zdrowe od czasu do czasu, to nie wystąpią takie rzeczy. Także znasz przyczynę, poznałeś, co chcesz zrobić, to zacząć się nawadniać. Możesz to zrobić samemu, możesz zgłosić się do mnie na konsultację. Zapraszam serdecznie, poprowadzę Cię, powiem Ci wszystko, jak zrobić, aby uporać się z Twoimi alergiami, nietolerancjami i innymi problemami. Dobra, kochani, dzięki za wysłuchanie. Miłość i światło dla nas wszystkich. Namaste. Do następnego.